Dzień dobry, Joanna Rutkowska, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Wystawa Janiny Kraupe-Świderskiej. Upamiętnienie siedemdziesiątego piątego Pułku Piechoty. Otwarcie kortu do padla. Gala Festiwalu Folklorystycznego. Derbowy sparing Clearexu. Pierwszego września w Galerii M M otwarto wystawę Janiny Kraupe-Świderskiej.
Otwieramy wystawę pani Janiny Kraupe-Świderskiej, jednej z najwybitniejszych malarek, najwybitniejszych artystek polskiej sztuki współczesnej. Praktycznie historia jej życia, jej twórczości to niejako powtórzenie historii polskiej sztuki współczesnej związanej ze środowiskiem krakowskim. Ona uczestniczyła w powstawaniu tej sztuki. Rozpoczęła Akademię Sztuk Pięknych tuż przed wojną, później wojna przerwała te studia. Kontynuowała naukę w Kunstgewerbeschule. Później, kiedy ta szkoła została zamknięta, tworzyła razem z Kantorem teatr konspiracyjny. Po wojnie ukończyła studia, kontynuowała pracę na macierzystej uczelni, równocześnie tworzyła grupę młodych plastyków razem z Nowosielskim, Brzozowskim, Porębskim.
Dzięki tym wystawom stanie się bardziej popularna, bo twórczość jej, jej klasa zasługuje na uznanie. Także dziękuję i zapraszam do zwiedzenia tej wystawy.
Na gmachu Chorzowskiego Urzędu Miasta od strony ulicy Jagiellońskiej uroczyście odsłonięto tablicę upamiętniającą siedemdziesiąty piąty Pułk Piechoty. Formacja podlegająca pod dwudziestą trzecią Górnośląską Dywizję Piechoty stacjonowała w Chorzowie w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a w jej skład wchodziło sześćdziesięciu ośmiu oficerów oraz dwa tysiące dwieście podoficerów i żołnierzy. Pamiątkowa tablica ma przypominać mieszkańcom o silnych związkach Chorzowa z wojskiem.
siedemdziesiąty piąty Pułk Piechoty triumfalnie wkroczył do naszego miasta dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Gorąco witany przez mieszkańców, którzy od samego początku mocno identyfikowali się z żołnierzami Wojska Polskiego. Każdy przemarsz, powrót z ćwiczeń był od tej chwili okazją do patriotycznych wystąpień i serdecznych gestów ze strony społeczeństwa, doceniających bojowy rodowód jednostki stacjonującej w Chorzowie.
Z inicjatywy mieszkańców Chorzowa tych, którzy się zajmują hi- badaniem historii miasta i związków miasta z wojskiem, wynikła taka inicjatywa ufundowania tablicy poświęconej żołnierzom siedemdziesiątego piątego Pułku Piechoty, który był tutaj od przyłączenia Królewskiej Huty dzisiejszego Chorzowa do Macierzy, aż do kampanii wrześniowej, gdzie stąd wyruszył w swój szlak bojowy, który zakończył się pod Tomaszowem Lubelskim.
Tablicę według koncepcji Waldemara Żyły wykonał Gerard Grzywaczyk. piątego września przy ulicy Katowickiej uroczyście otwarto działający już od dwudziestego siódmego sierpnia kort do padla. Zmagania profesjonalnych zawodników można było śledzić podczas pokazowego turnieju Padel Nocą.
Przyjechali do nas zawodnicy profesjonalni zawodowcy z Gdańska, z Warszawy i z Poznania na tak zwany mecz pokazowy, żeby przybliżyć mieszkańcom, przybliżyć nam zasady tej gry. No, jest to naprawdę dosyć wymagająca gra, bo tenis to jest kwestia tylko, że patrzymy na siebie naprzeciwko i odbijamy. Tutaj musimy patrzeć na to, że grają ściany i to jest naprawdę mega wyzwanie.
Chorzów jest jednym z ośmiu miast w Polsce, gdzie stanął kort do padla.
Bardzo fajne urządzenie, które na pewno będzie służyło mieszkańcom Chorzowa i nie tylko. Ja tylko dodam jeszcze, że jest to pierwsze publiczne, ponieważ wszystkie, które do tej pory są w kraju montowane, były, są prywatnymi urządzeniami, a to jest pierwsze właśnie takie, powiedzmy, miejskie, które jest dostępne dla mieszkańców, oczywiście z jakąś opłatą, ale w tym miejscu, gdzie w zimę było lodowisko, dzisiaj mamy kolejną atrakcję w lato, właśnie padel.
Trzeba stawiać na innowacyjność, na coś, co jest inne. Mamy wiele boisk tartanowych, mamy dwa lodowiska, mamy orliki, mamy korty, ale nie taki. No i bardzo się cieszę z tego, że i pan prezydent, i Rada Miasta przekonali się do tego, żeby to otworzyć. Tydzień już praktycznie jest uruchomiony, czyli już próbujemy i zainteresowanie jest, co nas bardzo cieszy.
Kort przy ulicy Katowickiej czynny jest w godzinach od dziesiątej do dwudziestej drugiej, a w soboty i niedzielę od dziesiątej do dwudziestej pierwszej. Za godzinną grę dzieci i młodzież zapłacą dwadzieścia, a dorośli trzydzieści złotych. Na miejscu można też wypożyczyć sprzęt. Komplet rakiet dla drużyny to koszt pięciu złotych.
Odbić.
dwudziesty siódmy Międzynarodowy Studencki Festiwal Folklorystyczny to jedna z największych tego typu imprez folklorystyczno-kulturalnych w Polsce.
Gdyby było jeszcze tych husarów dwieście, ja bych se im postawiła jako szwarne dziewczę.
Od trzydziestego sierpnia do siódmego września w sześciu miastach województwa śląskiego ze swoim programem artystycznym wystąpiły zespoły z Włoch, Chin, Czech, Turcji, Rumunii, Białorusi, Indonezji, Słowacji i Polski. piątego września, tak jak w ostatnich latach, w Chorzowskim Centrum Kultury miał miejsce koncert galowy festiwalu.
Wspólne piosenki, wspólne tańce, więc myślę, że to jest ważne, ponieważ jeżeli nauczą się tego tutaj u nas w Polsce, w Chorzowie, w Katowicach, no to wywiozą to do swoich krajów. A właściwie o to nam chodzi, prawda, żebyśmy, żeby młodzi ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj do nas, nie tylko poznali nasz region, ale żeby też nauczyli się fajnych rzeczy, naszych tańców, naszych piosenek i to się właśnie dzieje.
Każda kultura ma swój folklor i widać te różnice gdzieś tam z zachodu, wschodu.
Ale myślę, że właśnie to, co nas łączy, to jest ta wspólna miłość do folkloru, do, do tej kultury, do tego, co, co jest naszą pasją. I myślę, że mimo tych wszelkich różnic właśnie kulturowych, dzięki temu, że mamy wspólną pasję, możemy się razem odnaleźć.
Nie mogę zapomnieć, mój Boże kochany, mojego kochania.
Z każdym rokiem nasza kondycja rośnie i folklor jest coraz bardziej popularny. No i mam nadzieję, że będziemy cały czas zarażać tą naszą zabawą i tym, jak naprawdę można fajnie pokazać folklor, jak można pielęgnować naszą kulturę i przy tym doskonale się bawić.
Zainteresowanie festiwalem rośnie z roku na rok.
Wiele zespołów chce do nas przyjeżdżać. Powiem szczerze, więcej zabiega o zaproszenie na naszą imprezę, niż jesteśmy w stanie przyjąć, więc myślę, że to jest bardzo fajne. Dostajemy maile przez cały rok, naprawdę proszę mi wierzyć, ze wszystkich stron świata. No troszeczkę nam tutaj komplikują nasze zaproszenia, nasze służby konsularne, które nie zawsze te zespoły, które chcemy zaprosić, otrzymują wizy. W tym roku bardzo chciał do nas przyjechać Nepal, ale niestety nie dostał wiz, więc, no więc musieliśmy niestety, myślę, że sami pojedziemy do Nepalu i zobaczymy, jak to jest.
W meczu sparingowym Clearex Chorzów pokonał G K S Tychy sześć do jednego.
Pierwsza połowa powinna być mocna z naszej strony, ale równie mocna powinna być druga. No i to się dzisiaj rzeczywiście udało.
Walczyliśmy na pewno na początku jak równy z równym. Uważam, że troszeczkę za wysoki jest ten wynik, bo sześć jeden no nie zasłużyliśmy aż na, tak, na taki wynik, chociaż uważam, że u mnie wybijającym się zawodnikiem był bramkarz Marcin Sitko. Mieliśmy swoje sytuacje, no nie potrafiliśmy ich wykorzystać. Na pewno zasłużone zwycięstwo, zespół Clearexu był lepszy, ale tak jak powiedziałem, troszeczkę za wysoko.
Myślę, że całą drużynę oczywiście cieszy ten wynik, cieszy zwycięstwo, bo one buduje na pewno drużynę, natomiast gdzieś wiele mankamentów jeszcze w tej grze naszej jest. Myślę, że w niektórych momentach, zbyt długich momentach, przeciwnik wytrącił nas z równowagi. To my gramy na swojej hali, to my powinniśmy stawiać warunki i no, nie powinni nas przeciwnicy wytrącać z równowagi w tak łatwy sposób, jak to dzisiaj zrobiła drużyna z Tych.
Ja jestem zadowolony z tego treningu. Troszeczkę, no, był moment, że straciliśmy te trzy bramki w krótkim okresie czasu, to troszeczkę podłamało drużynę, ale patrzę z pewnym optymizmem w przyszłość.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. piętnastego września odbędzie się inauguracja trzeciej edycji akcji Godomy po Śląsku. osiemnastego września swoją działalność rozpocznie Chorzowska Akademia Seniora. Miejski Dom Kultury Batory zaprasza na turniej historycznej gry strategicznej Ogniem i Mieczem. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com t v kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!